Siemanko w kolejnym odcinku. Szwagier, patrzcie co robi. Szwagier myje Johna, rozsiewacz, bo po nawozach trzeba to umyć. Ale to nie o tym. My będziemy się zajmowali dzisiaj remontem przyczepy. Znaczy najpierw remontem, najpierw rozkręcaniem wszystkiego. Tak jak mówiłem, najpierw, znaczy nie mówiłem, najpierw zdejmiemy tylną klapę, później zdejmiemy boki, najpierw tą blachę, o tą też. Ta pewnie pójdzie won, wstawi się coś innego, ale to jeszcze do tego czasu to jest dużo roboty. Porobimy dużo po swojemu, no bo widać, co jest gdzieś źle porobione, tak jak tutaj na przykład powinno być przykręcone do tego jakoś, czy nawet, no nie wiem. W każdym bądź razie do tego jest przykręcone, widzicie co się stało, nie? Podginało się, no bo się podgina. Przy wywrotce tym bardziej. Co więcej, sprawa wygląda następująco. Mam dylemat teraz, duży. Co jest, fachowiec? Fachowiec nic się nie odzywa. Chyba nie ma humoru dzisiaj. Mam dylemat właśnie taki, czy, bo ona jest wysoka teraz, no i to jest jej minus przy takim wąskim rozstawie osi. I czy zrobić tak, że po prostu ją obniżyć, te z pół metra, całość, czy po prostu poszerzyć osie. To już tam na to plan jakiś może bym miał, jakby ktoś miał takie sugestie, czy robił u siebie, też bym poprosił o zdjęcia, jakby mógł udostępnić. Bardzo by mi to pomogło. No i właśnie teraz się zastanawiamy, ale zobaczymy, to jeszcze do tego jest dużo czasu. Na pewno zdejmiemy to wszystko, co tu jest, i mam plan położyć go na bok, bo muszę po prostu zrobić porządek z tandemem, a tak należąco będzie nam lżej po prostu. I tak to właśnie wszystko wygląda. Tutaj, żeby tą klapę wyciągnąć, to trzeba tam na górze dwa sworznie wyciągnąć. Ta klapa najpierw na siłowniczkach szła do góry, a później dopiero do boku, do tyłu. Chyba to się sprawdzało, skoro tak to jest. No i co? No i później trzeba byłoby, żeby to tylną część wyciągnąć, to pewnie albo razem wszystko, albo nie wiem, odciąć, ale to jest, zobaczymy później. Na pewno trzeba będzie pokombinować i sporo tutaj porobić rzeczy. Te boki wyprostować, wszystko pewnie to trzeba będzie ponagrzewać, bo to nie jest takie hop siup. No widzicie, jest tutaj, jest roboty. Ale zrobimy. Nie ma rzeczy niemożliwych dla nas. Także działamy. Zaraz, tylko szwagier musi Johna umyć, odczepimy rozsiewacz, żeby tą klapę ściągnąć i będzie robota. Także widzimy się niedługo.
Co żeś już ty odpierdolił, ty mi powiedz.
Pociąłem.
Co pociąłeś?
To chciałem. Ten tył był pogięty. To nie wiem, co tutaj dalej robić, bo te poprzeczki, patrz tutaj na przykład, to ale trzeba będzie odciąć, bo nie da rady skręcić.
Bo?
No bo tam w środku jest tak wygięte, że nie dojdziesz z kluczem.
Zaraz zobaczymy. Trzeba najpierw blachy poodkręcać. Te co tu są.
Flaszeczki.
Ta, te wszystkie blachy odkręcić i zabrać stąd w cholerę. Będzie spokój. To na wkrętarkę trzeba założyć tego.
No.
Ósemkę i już. Widzicie, Marcin już klapę ściągnął z Ryszardem. Tutaj tył odciął. No i tak to się powoli rozbiera. Trzeba będzie później pewnie i tak te poprzeczki wszystkie wywalić, łańcuchy pozdejmować. Tak myślę. Też wygięte. Kupa roboty, co? Jak się zrobi, to będzie.
Trzeba zaczep do tyłu dorobić. Kosiarkę podczepić czy coś. Masz ładnie.
No, kawałek jest chyba niesprawny nawet. To nie, to wałek to tam wiesz. No, ale się trzeba, kurde, wziąć za te boki najpierw, a później za te poprzeczki. Idę mu ten klucz dam, bo to się 3 dni szukał. Jak tam John wygląda, szwagier?
Jeszcze go przemyć i gotowy.
A, no i dobra, chociaż będzie dobrze widać w środku szyby umyte. Trzeba robić przyczepę, bo nie ma czasu, a dużo roboty przy niej, a do sezonu można powiedzieć, że zostały 4 miesiące, przy dobrych wiatrach to nawet 3,5. Weź, Arek, podnieś. Zmień baterię i dociskaj to dobrze, bo wjedziesz zaraz gwinty. Pudełko weź jakieś na ten pierdziołki. Ja ci przyniosę pudełko zaraz. O, przewód trzeba już chyba zmienić, bo się dziurka zrobiła i leci dobrze. O, widzicie? Lekki przegląd grabiarki, którą sprzedaję. Jakby ktoś chciał, tysiaka daję, to mogę sprzedać. Ostatnio mówiłem 1300, ale niech będzie, niech stracę. Co, ciężka ta blacha była, klapa?
No, trochę waży.
To trzeba podłączyć baterię. No.
Dobra, idziemy my do swojej roboty, a Marcin jak tu odkręci, to wtedy przyjdę. No i teraz pewnie widzicie, data jest taka, jak powinna być. Zmieniłem, bo wszyscy się pytali, dlaczego z 2017, ale ja po prostu po resecie kamerki jakoś nie popatrzyłem na to, no i nie zmieniłem. Także działamy przy przyczepie póki co. Już dużo tu jest rozebrane, ale jeszcze będzie więcej porozkręcane, porozbierane. Tak jak widzicie, zostały dwa łańcuchy, tam miejscami listwy jakieś, chyba jedna sztuka. No, jedna sztuka, także to trzeba będzie te łańcuchy też zdjąć, bo chcemy to zrobić wszystko pięknie, ładnie, elegancko, żeby to działało. Co więcej, jak widzicie, tutaj leży sobie boki z tej blachy zwykłej, takiej, znaczy zwykłej trapezowej, z dachu, znaczy na dach się kładzie. Tutaj jest z kaset, właśnie kasetowa. W cynku była, tylko z tej strony chyba coś już zeżarło już, ta kukurydza, to wszystko, trawa. I tak to wygląda. Przód zdjęty, klapa z tyłu też zdjęta. Musimy teraz poluzować tam te dwa naciągi od łańcucha, łańcuchy pościągać. Przewody wszystkie hydrauliczne. Te boki trzeba będzie, tu gdzie trzeba to podkręcane, tu gdzie nie da rady, to trzeba będzie popcinać. I się ściągnie. Te poprzeczki to nie wiem, czy będą jakieś, znaczy nie poprzeczki, te słupki, czy będą jakieś z czegoś innego, ale zamierzamy chyba z cełówki walcowanej. Także będzie mocniejsza. No i co widzicie tutaj? Takie cudka popękane, wszystko jest źle zrobione. Duża masa i źle zrobione to było. Trzeba będzie, my już mamy na to plan, jak to zrobić. Po prostu to wszystko ładnie wyprostować, żeby doszło było na miejscu swoim, tak jak tutaj podobnie, tak jak tu jest. Później w tym miejscu, sorry, że palcem pokazuję, w tym miejscu dać, naspawać najprawdopodobniej jakiś płaskownik, żeby to wszystko trzymało się kupy. I później wtedy pomyślimy, co będzie dalej, ale to jeszcze jest do tego dużo czasu. Co więcej, podłoga kasetowa, na razie nie wiem, czy będziemy ją przyspawywać, żeby to wszystko nie jeździło, czy nie, bo to no, wiadomo jak to jest, ale będzie dobrze. Najpierw musimy właśnie te łańcuchy wszystko demontować, te boki i później go położymy i będziemy zajmować się wózkiem, czyszczeniem ramy, myciem, żeby to od razu zakonserwować, jak trzeba będzie gdzieś pomalować i takie tam różne.
I będzie przyczepa. No i trochę ją obniżę, bo miałem dylemat właśnie, mam albo poszerzyć tutaj tandem i zostawić tą wysokość, albo obniżyć. Ale chyba będzie obniżona, żeby nie była taka wywrotna. No i na razie tyle, także działamy, panie Saszka.
Tak, dokładnie.
I widzimy się niedługo. Panowie, co wy tu odpierdzielacie?
Rozbieramy ten szrot.
No, jak widzicie, drodzy widzowie, tutaj mamy jedną stronę już prawie, prawie gotową do zdjęcia. Jeszcze tylko z przodu jedna śruba.
Tu jedna.
Z tyłu gdzie jeszcze jedna?
Tu jeszcze jedna. Tu masz całą górę przykręconą.
Jak tu poobcinane są?
A, to chyba będzie wybić.
Powybijać, ja poobcinałem.
No to, a skąd ja wyjdę jeszcze?
A tu na dole jeszcze, tak?
No.
To zaraz szlifierę biorę i ogień.
Gdzie ten młot? Jakiegoś pobijaka.
To bij, to powybijaj może je, a ja będę zaraz obcinał, jak ty powybijasz. To wszystko naprężone, ale to słaby materiał. Dobra, wieje. Tutaj kurde nie ma co to szaleć. No i jedziemy z pierwszym bokiem. Tu z niego to mało co zostanie, to można powiedzieć odzysk, bo to słaby to materiał jest. Słaby, no do tego za słaby. Źle zrobione i dupa. Później się wszystko poddaje, gnie. Niestety. A kukurydza niby lżejsza od obornika jest też ciężka. Tym bardziej jak to powiększone jest wszystko. Kurczę, gdzie ja to mam położyć? Tu to nie bardzo, jadę w inne miejsce. Zaraz lecimy z drugą stroną, tam już mało co zostało. I będzie taki to forszmicik. Tak to wszystko pomału tutaj się dzieje. Trzeba robić, póki jest jeszcze czas, w pole się nie jedzie, bo jak się zacznie sezon w pełni, to już będzie pozamiatane. Już nie będzie wtedy czasu tak jak teraz. A jeszcze parę spraw do ogarnięcia jest do roboty, także trzeba szybko działać.
A to tutaj sobie położę i będzie gitara, nie będzie przeszkadzało, przynajmniej na razie. Myślałem, że nie sięgnę, a tu akurat tak prawie na styk. Co tu zostało? Ta jedna?
Z przodu nie masz?
Nie no, z przodu też, ale...
Nie, to nie.
To tą jedną się odkręci, tą stronę wtedy się trochę napcha. Bo tu wiesz, ona tak na styk.
Tak to jest ciężko.
Nie, to z takiego materiału to... I masywne to w ogóle nie jest.
Woda stoi.
No wiem, jak chciałem, tak widziałem właśnie.
Nowa śruba, czyli coś tu było już.
No. To trzeba będzie później pozakładać też. Dobra, uwaga. Odsuń się, panie majster. A to odkręcona.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zabierz te palce stąd.
Weź, szwagier, lepiej ty stamtąd odsuń się, bo zaraz będzie bieda. Uważaj.
Stoj.
Odsuń się, szwagier, tam, bo na ty. Czekaj, bo tu trzyma na tym. Weź, spróbuj do góry podnieść tył, żeby to nie poleciało na nas. Dobra? Teraz tutaj. No, jeszcze podnieś. No. Jeszcze. Daj do góry, to tego wyciągnę może.
Nie ma daj mi
Dobra, to już nie tego, nie poleci. Zamknę krokodyla, żeby to nie tego nie spadło. Dobra. Uwaga, uwaga. Odsuń się, panie majster. No i co? Pojechał, nie? Pyk, cyk. Trochę lipa, kurczę, bym ponagrywał na podwórku więcej, ale niestety wieje, kurczę. I słabo słychać. Także mało co mówię, ale coś tam z tego będzie. Taka przyczepka teraz, kurczę, biedka taka mała do 30 akurat. Albo na wywrotkę. Ale nie, to będzie do kukurydzy. Rozrzutnik. No i właśnie, tak jak mówię, się zastanawiam, czy ją zostawić taką wysoką i poszerzyć, czy obniżyć i zostawić tak jak jest. Lepiej, żeby było stabilniej. Trochę do dupy chwyciłem, kurczę, i mnie tu tył bardziej dociąża, bo jest cięższy i jest niżej. Muszę z turem wysoko jechać, a Ale to nic, to nic, damy radę. Trochę źle podjechałem. Trochę to będzie kosztował nas ten remont, bo to wszystko wiadomo, robota, materiały, farba jakaś, części do hamulców, jakieś przewody, no siłowniki tam jakieś są, także siłowników myślę, że nie trzeba będzie robić, tyle co może uszczelniacze powymieniać, zregenerować to. No ale zrobi się trochę się swojego grosza, trochę swojej roboty i będzie gitara. Będzie śmigało. Spać się chce. O, muszę troszeczkę to podnieść jeszcze. No. I po zabiegu. No i gitara teraz wszystko tutaj czyścić, rozbierać, a później dopiero składać. Jak tam u was z wodą popadało trochę? No u nas trochę popadało. Dzisiaj popadało ostatnio, także na razie nie jest najgorzej. Ale gorzej jak przyjdą upały, nie będzie deszczu, to znowu będzie bieda, ale już pierwszy pokos traw będzie jako taki. Nie będzie najgorzej, także nie ma lipy. Dobra, działamy dalej. Także farmerek tutaj stoi, a my idziemy do roboty. Co, panie majster, na dzisiaj zakończyli robotę, nie?
Na razie rozebrano.
Na razie rozebrane prawie całość, ale skończyliśmy, bo już późno było, obrządki robiliśmy, to i tak po obrządkach trochę rozkręcaliśmy jeszcze. No i wieje.
Słabo nagrywać.
Słabo nagrywać, ale to pikuś, to nie problem, najwyżej by się nie nagrało, ale już czas i pora do domu. Tam czeka Johnny mały, także trzeba cisnąć na chatę. No i także dzięki za uwagę, no i zaczynamy serię od tego odcinka z remontem przyczepy, znaczy seria. Odcinki i tak będą pewnie mieszane, że raz coś z remontem, raz coś z innego. No bo wiadomo, nie będzie cały czas się tego robić, jak będzie na przykład jakaś inna robota w polu, a niedługo już pewnie sianokosy się zaczną. Także też będą jakieś przygotowania do sianokosów, na pewno przegląd kosiarek, przetrząsarek z grabiarki, znaczy jednego pająka, jednej z grabiarki, no i dwóch kosiarek, no i prasy, no i reszty gratów, także
A jeszcze może być specjalny odcinek.
O, też może być. Ale to
To nie wiadomo jeszcze.
dowiecie się wkrótce. Albo się nie dowiecie. Nie no, dowiecie się. Dobra, nieważne. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć.
No siema.